Witam Was, legendowicze, a tym razem przyszedł czas na odnowienie odcinka o Dzikim Gonie, bardzo popularnym szczególnie w dziełach Andrzeja Sapkowskiego, serii opowiadającej o perypetiach Wiedźmina Geralta, czyli zmutowanego łowcy potworów, gdzie bariera między prawdziwymi wierzeniami i folklorem, a fantastyką i fikcją literacką na temat tego zjawiska zaczęła się zacierać. Prawda jest jednak taka, że dziki gon, a właściwie dzikie łowy lub też dzikie polowanie to wierzenie jak najbardziej autentyczne i swego czasu występowało wśród wielu ludów indoeuropejskich. Ale może po kolei. No bo jak to w końcu było z tym dzikim gonem? Czy w tej kwestii Andrzej Sapkowski nas okłamał? Więc od razu odpowiadam, że nas nie okłamał, ponieważ dziki gon przedstawiony w jego powieści, pomijając kilka szczegółów, jest najbardziej zbliżony do tej pierwszej, a właściwie drugiej skandynawskiej wersji, ale do tego jeszcze dojdziemy. Jednak jak to wyglądało w tamtych czasach, czasach Słowian i German?